Cześć, cześć kochana. Tak jak mówiłam, nagrywam odpowiedź, odpowiedź na, na, twoją, na Twój komentarz, czyli mój komentarz będzie w formie wideo, to co mówiłam, że nagram to ćwiczenie. Dobra. Mm, ważne, żeby sobie określić, czego ja właściwie chcę, w którym, i, i w którym jestem miejscu, od czego wychodzimy. Tak, idziesz do lekarza i trzeba Cię zdiagnozować, czy każdego z nas, żeby wiedzieć, jakie kroki dalej mm, trzeba podjąć, które kroki są konieczne, które są kroki w pierwszej kolejności bardzo ważne. To tak samo w rozwoju osobistym czy rozwoju firmy. Cokolwiek byśmy nie chcieli, to najpierw musimy, moim zdaniem, zobaczyć, zweryfikować, zaznaczyć na tej skali, którą proponowałam. Tak, tu nie mam skali, ale wyobraź sobie, że tu narysujesz sobie taką skalę, tu jest zero, tu jest dziesięć i zapiszesz sobie dzisiaj, na, ja, na, na jakim jestem etapie. Dycha to jest oczywiście ten stan docelowy, to coś, gdzie chcesz być, ta twoja wizja. No i tutaj warto, na tej, tu gdzie jest dycha, na końcu tej strzałki, tej, Boże, tej skali, tej strzały z tym grotem, warto sobie zrobić taki opis bardzo obszerny, czyli czego ja chcę, do czego zmierzam, Boże, to jest odpowiedź, to są pytania pomocnicze. Uwaga, ale sąsiad mi zagłusza, mam nadzieję, że będziesz mogła słyszeć wyraźnie. Do czego ja zmierzam, to są pytania pomocnicze, czyli opisz sobie tą wizję. Jesteś na tej dyszce. Co to jest ta dyszka dla ciebie? Co to oznacza dla ciebie rozwój firmy? I to musi być konkret. Większa sprzedaż o ile, w stosunku do czego, więcej obserwujących, gdzie, o ile. Czyli bardzo, bardzo większe zarobki, obroty. Wszystko musi być, warto, żeby było sprecyzowane bardzo dokładnie, czego ty, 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 ty i tylko ty chcesz. Jak sobie to wyobrażasz, jaka jest to twoja wizja. Jak sobie bardzo, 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 bardzo dobrze to opiszesz, to to też determinuje właśnie obranie strategii, wybranie właściwych kroków, poszczególnych kroków, kolejności kroków, osób, które ci będą potrzebne, narzędzi, które ci będą potrzebne, wszystkich zasobów, których potrzebujesz, które już masz, żeby to wszystko określić, zebrać do kupy i zobaczyć, nad czym trzeba popracować. Czyli wracając do naszej skali, dycha, co to jest dla ciebie i pytania pomocnicze, pozwól, że się posłużę moim masterbookiem, bo tutaj zawarłam wszystkie ważne pytania. Z jakiego powodu chcę zrealizować ten cel? To też jest bardzo ważne pytanie. Bo po co tracić czas i energię, pieniądze często na to, gdzie to naprawdę nie jest twoje i wcale cię to nie jara, tylko coś innego. Czyli z jakiego powodu chcesz zrealizować ten cel, jakie będziesz mieć korzyści, co ci to da. Bo, bo jeżeli masz bardzo silne dlaczego, dlaczego to chcesz, dlaczego to chcesz, no to łatwiej znaleźć rozwiązania, łatwiej zrealizować to wszystko, przejść tą drogę, pokonać krew, pot i łzy. I łatwiej też wybrać właściwe działania, znaleźć, wyszukać odpowiednie osoby. Po prostu łatwiej się idzie, łatwiej ci się go o, będzie realizowało.
Po czym poznam, że jestem u celu? To przy takich, ma- takich celach, gdzie nie możemy tego zmierzyć. Na przykład chcę być szczęśliwa. Co to dla Ciebie oznacza? Chcę mieć satysfakcję z pracy. Co to dla Ciebie oznacza? Po czym poznasz, że już to zrealizowałaś? No skąd będziesz wiedzieć, że możesz powiedzieć, tak, zrobiłam to, zrealizowałam. Mogę zająć się następnym celem. Jak chcę, żeby było, czego chcę, czego tak naprawdę chcę? To moje ulubione pytanie. Ktoś zadaje na sesjach pytanie, czego chcesz, a potem mm, ktoś się produkuje, produkuje i ja rzucam, a czego tak naprawdę chcesz? I jest cisza i o, tak naprawdę? Tak naprawdę, naprawdę, naprawdę. No i wtedy jak jest cisza, to wiem, że się dzieje. Dobra. O co mi właściwie chodzi? Czego pragnę? Co tak właściwie chcę osiągnąć? Jakie chcenia ma mi to zaspokoić? Bo często i gęsto okazuje się, myślałam, że ktoś przyszedł, że moje chcenia mogę zaspokoić w inny sposób. Wcale nie przez ten cel. Mogę to zrobić w inny sposób, zajmując się czymś innym. Do czego dążę, jak często o tym myślę. To jest wszystko do tej dychy, do tego wyobrażenia, tego celu. Tutaj taka podpowiedź a propos celu była, czy je cele realizuję na co dzień, czy te cele należą do mnie, czego naprawdę chcę od życia, jakie są moje wartości. Znowu warto tą dychę później, ten cel, tą wizję sprawdzić, zweryfikować swoimi wartościami. Tu też mam akurat całą listę tych wartości. Nie znam ich wszystkich na pamięć oczywiście. Tu mam też listę emocji. To było na drugiej stronie. Chwila. Bo jeżeli twoje, twoje wartości stoją w opozycji do twojego celu, no to, no to będzie ci ciężko zrealizować to zadanie, bo będziesz jednak stawiać swoje wartości ponad wszystko, ponad to, co sobie tam wyznaczyłaś. I najprostszy przykład to chyba z pieniędzmi i rodziną. Chcę zarabiać, chcę poświęcić bardzo dużo czasu na to, natomiast i wiem, że muszę, żeby to zrealizować, dany produkt, pomysł, cel, projekt, startup. No ale jeżeli war- wartością nadrzędną, osiową jest rodzina, no to będzie mi ciężko. I nieświadomie będziemy, czy ty będziesz re-, yy, sabotować swoje działania. No i przykładowo mogę przeczytać Ci tą listę wartości. Samodzielność, otwartość, duma, ekologia, perfekcyjność, bezpieczeństwo, wrażliwość, popularność, cierpliwość, motywacja, szczęście, opanowanie, praca, wolność, rodzina, humor, praca w zespole, wytrzymałość, ryzyko, komfort, niezależność finansowa. To jest kilka przykładowych. Warto je co jakiś czas te wartości sobie wszystkie sprawdzać, uaktualniać, bo one się zmieniają tak, jak my się zmieniamy. Okej, i teraz jak już wiesz, czego chcesz, wiesz, do czego dążysz, do czego zmierzasz, faktycznie chcesz tego, to i wiesz już, co będzie tym rozwojem dla ciebie, co, nad czym musisz popracować, jaka to będzie na przykład umiejętność osobista. O umiejętnościach osobistych pisałam w komentarzu, że zapraszam na moje live'y, bo tam o tym opowiadam. W tym cyklu umiejętności osobiste można zweryfikować, na jakim masz je poziomie i co ewentualnie poprawić, nad czym popracować.
I, i co? No i wtedy warto się zastanowić, no to dobra, jestem tu, chcę tego, <laughs> wracam do tej skali, to jakie kroki muszę wykonać? I już raz nagrałam na wi- wideo i to os- całkiem niedawno na grupie też wrzucałam, to podrzucę też linka w takim razie z tamtym wideo o wyznaczaniu też celów w zasadzie. To się łączy. Czego ja chcę, do czego zmierzam. Mm, to podrzucę Ci te dwa, <laughs> dwa nagrania. I teraz, jeżeli już wiem, co to dla mnie oznacza, ten rozwój, precyzuję to, wiem, co chcę, no to trzeba pomyśleć, hmm, to w takim razie, co ja muszę zrobić, jakie kroki są potrzebne. A do kroków oczywiście sprawdzić, czy mam wszystkie możliwości, zasoby, czy czegoś potrzebuję, czy kogoś potrzebuję. Tam podrzuciłam w tym wideo ostatnim też, w tym nagraniu, ćwiczenie, które być może Ci pomoże, jeżeli je zrobisz. Bo, uwaga, ćwiczenia działają, jak się je robi i narzędzia, jak się je stosuje. Być może Ci to pomoże. Jeżeli nie, to daj znać, jeszcze pognębimy temat. I teraz uwaga, wszystkie te pytania, które tutaj zadaję, te ćwiczenia wymagają czasu, przestrzeni i wyprodukowania odpowiedzi Ciebie, Twojego zaangażowania i pisania. I warto to zrobić, bo później to determinuje wszystkie działania, strategie, współpracę, tam gdzie pójdą Twoje pieniądze, Twoja uwaga, no to warto, żeby to było dobrze sprecyzowane, doprecyzowane i żeby to było to, co Ty chcesz. Patrzę, bo moja mama ma tu przyjść. Myślałam, że to już jest. Dobra. No to chyba tyle. Pamiętaj, że jak... Aha, jeszcze jedna wa- ważna wskazówka. Jeż... Aha, no dwie wskazówki, dobra, dwie dygresje. Nie, nie dygresje, tylko wskazówki, co chcę powiedzieć. Że wszystko wymaga czasu, przestrzeni i pozwolenia na to, że będę produkować swoje odpowiedzi. Jeżeli nie, nie dajesz sobie czasu, przestrzeni na to, żeby usłyszeć prawdę, swoją prawdę, zapisać ją, uświadomić sobie, czego chcesz, do czego zdążysz, na czym ci zależy, no to, to nie rób tego. Nie rób tych narzędzi i, i w ogóle nie słuchaj więcej moich nagrań. Druga sprawa, jeżeli sobie zadajemy pytanie, ja to często mówię też na live'ach, jeżeli zadajemy sobie pytanie, ale nie, znaj- nie znajdujemy odpowiedzi od razu, ona nie przychodzi od tak, to trzeba sobie dać czas, przestrzeń na to, żeby ją wyprodukować. I tak jak mnie uczyła Urszula Sadomska w coachingu, to tłumaczyła, ona akurat się doktoryzowała też tutaj z naszych neuronów i cudów na kiju. Neurobiologia, te, te sprawy, te klimaty, bardzo interesujący mnie temat. To mówiła, wyobraźcie sobie, że nasz mózg, nasz umysł jest jak, Boże, Łąka. Łąka, patrzę właśnie na trawę, <laughs> słuchałam, szukałam słowa łąka. I okazuje się, że jeżeli zadajemy sobie pytania, nikt, ale nikt nam wcześniej nie zadał tego pytania, a my nigdy też sobie wcześniej nie daliśmy tego pytania, nie zadaliśmy sobie, no to potrzebujemy czasu zwyczajnie, żeby wyklepać ścieżkę między tymi neuronami i wyprodukować odpowiedź. Na drugi raz, ale skrzeczony, <laughs> na drugi raz, jak ktoś nam zada takie pytanie, albo my sami sobie zadamy pytanie takie, no to przyjdzie nam dużo łatwiej ta odpowiedź, bo już mamy tą ścieżkę wyklepaną, wydreptaną. Także ważna uwaga, daj sobie czas, przestrzeń na to, żeby wyprodukować daną odpowiedź. Tak samo innym dawaj szansę na to, żeby wyprodukowali swoje odpowiedzi. Okej, to, to, to są dwie rzeczy, które chciałam Ci powiedzieć. Oczywiście ym, możesz natrafić na jakieś trudności. To nie jest taka praca, którą ja wykonuję jeden na jeden. Ja tylko zarzucam taki ogólny zarys, nawet to nie jest szkielet i, i kroki, które krok po kroku trzeba wykonać. Ja tylko zarzucam, że tak warto do tego podejść i kilka takich wytycznych, jak to można zrobić. No, to tyle. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Wszystkiego mastermindowego.